Witam wszystkich serdecznie na mojej makiecie. Już trwają prace koncepcyjne przy budynkach. Będzie ich niewiele, ale coś tam będzie. To zresztą widać. Jeszcze częściowo są z tamtej makiety pozdejmowane. To będzie jako szpital, kościół, mini szkoła. Zrobiłem sobie ostatnio Boschem, jak tu robiłem podłogę palca, trochę przytygowałem. Tam będzie mm, stacja C P N-u, będzie młyn, policja, poczta, ruiny, które miałem, muszę je odnowić, sklep muszę odnowić. No i tu myślę takie pole z mini zrobić. Yy, co mam? Tu mi się coś jeszcze przytrzymuje, albo jest łuk za bardzo napięty, ale już ładnie jeżdżą, przynajmniej te dwie. B R dwieście osiemnaście i Wygalinek, e, Glemos. Będę musiał pewnie kółka poczyścić, bo pół roku stały. No i moje piętrusy. Myślę, myślę, myślę je oświetlić, nawet na baterię wrąbać, żeby dobrze wyglądały. Ludziki dać siedzące do nich, stojące, do tych piętrusów. Może jeszcze ze dwa zakupić takie, bo mi się bardzo podobają. I wagon Eglamos jakoś jeździ na razie. Także, o, i lokomotywownia będzie taka mała, ale jakaś tam będzie. Jeszcze dojdą, dojdzie parę budynków, bo tu będzie droga. Chcę tutaj drogę zrobić, ale polną już, bo tu będzie stra-, czy polną, czy nie polną, szosową. Bo tu będzie stał budynek straży. Będzie mini poligon na końcu. Tam będzie budka dróżnika jedna. Tu jeszcze myślę magazyn wrąbać mały. No i to by było tyle. Sklepy dwa, jeden tu drugi. I, i, i mam takie przystanki autobusowe. O, też mi kiedyś kupowałem od kogoś. Mam dwa i myślę sobie te dwa wrąbać i takie coś podobne dorobić. Tektury. Bardzo fajne. Ostatnio się zrobiłem, poprawiałem ciuchcie, bo stało długo. B N sto pięćdziesiąt, E sześćdziesiąt dziewięć. To będzie dobrze tory też przemyć. Jeszcze mam takie dwie do roboty. Kabelki zalutować i będą chodzić.
Także tak sobie jeżdżą już te dwie, a tam w tle Ludmiłka na podwoziu Mechano i S N C T, ten francuska lokomotywa spalinowa, też fajna. A tu czasami przydatna latarka na spacery, paralizator do samoobrony przed, zwierzę, przed zwierzętami w lesie. No mi coś albo na tej łączce, albo tor jest za, za mocno napięty któryś. No, za szybko jeździ. Trochę zwolnimy. O. No tak jak teraz jeżdżę, to jest ok. Mam jeszcze, to przyszło mi towarowych wagonów sporo. Węglarek. Moje ulubione. Dwuosiowe. Też kiedyś będę puszczał. Ale ta makieta nie będzie duża. Tak jak wspominałem, sto dwadzieścia pięć na sto. Mam jeszcze N K, którą kiedyś zaprezentuję, też wspomniałem. Yy. Chciałem robić ten budynek tutaj, ale się nie opłaca go. Mam tam miejsce obok z rozbiórki komórek starych. I blaszak, garażik blaszak jest tam wylana. Jest tam wylane i tam będzie można postawić taki trzy na dwa i akurat będzie na te makiety dwie i na kącik modelarski. Jeszcze się go ociepli. Akurat właśnie odkładam sobie pieniążki na niego. Także myślę, że tutaj jeszcze będzie jakieś drzewka, tu jakieś drzewka pójdą, tu jakieś krzaczki. Tutaj też jeszcze budyneczek dam jakiś koło lokomotywowni, jakąś polną drogę, przejazdówkę, albo, albo wzdłuż torów do straży i tędyk. No, tam coś już jest znowu. O! Na minusie jest tutaj mała komórka, wilgotno, to może też coś robić robotę, ale fajnie, już mi płynniej chodzą niż na początku. Niż na tamtej makiecie. Na tamtej makiecie mi wyskakiwały, a tu już jeżdżą. To jest duży sukces.
Mam też taką matę trawiastą fajną. Kiedyś kupiłem. Jest bardzo duża. I na nią, i na nią myślę dać jeszcze trawy nigdzie nigdzie. I takie podtorze dawałem na podtory, tylko gdzie niegdzie będę musiał poobcinać, bo za bardzo wystaje. No i z tego też jakąś na polną drogę można zrobić. Także coś się wykombinuje. No i oświetlić ją chciałem. Oświetlony jest ten tylko diodami. Oświetlony jest dworzec i peron. To na diody jest. Na baterię będzie. A resztę będzie na zasilacz zrobię. Polutuję rezystory. Dodam. I myślę, że będzie fajnie. Mała, skromna makieta do zabawy. Także wszystkich pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia. Hej!